Gminna Rada Kobiet jak co roku zorganizowała zlot czarownic, tym razem w Gnojnej.
To jest impreza, która wpisała się już w nasz harmonogram. Od 17 lat zwiedzamy, latamy nad gminą Grodków i każdego roku w innej miejscowości gościmy. To jest po prostu bal karnawałowy. Każda kobieta chce raz w roku zmienić swoją skórę, zmienić swoje nastawienie, wyluzować się i dlatego właśnie u nas w modę weszło właśnie te bale czarownic.
Oznacza to dobrą zabawę w prawdziwie magicznej atmosferze.
Zabawa się kończy tak koło godziny czwartej, piątej nad ranem. Także tańce, hulanki są do białego rana. Będą chrzczone nowe czarownice, będą różne konkursy, no i będzie się działo.
Działo się przede wszystkim na parkiecie, gdzie wśród czarownic znalazło się też kilku wiedźminów.
Mamy tylko wybranych naszych panów, czyli burmistrzów i jak w jakiej miejscowości jest sołtysem mężczyzna, no to wtedy jest jako mężczyzna.
Taka impreza to spore wyzwanie organizacyjne, ale mieszkankom Gnojnej i Lubczy, które połączyły siły, nie zabrakło zapału.
Dziewczyny uwijały się w okropie. Jedna ekipa z Lubczy dekorowała całą świetlicę. Nasze dziewczyny tu z koła z Gnojnej znowu zajmowały się garmażerką, gotowaniem. Po prostu było bardzo, bardzo gorąco.
Uczestniczki również muszą przygotować się do balu, dobierając odpowiedni kostium.
Coraz więcej osób spotykamy na tych imprezach i mają coraz ładniejsze stroje. Rozmawiając z kobietami, wiem, że 90% z kobiet same te stroje robią.
Jakieś stare rzeczy wyciągamy i ubieramy, coś tam dokładamy.
Nasze czarodziejskie stroje.
I dokładamy. Albo sukienka, to kapelusik inny, to jakieś tam różki inne i coś tam sobie tak po prostu zmieniamy. <laughs> Przeróżniste te czarownice są takie współczesne, starodawne, no przeróżne są. Także bardzo nas to bawi, lubimy tą zabawę i cieszymy się na taki wyjazd.
Można się spotkać, porozmawiać z innymi paniami czarownicami, no i pobawić się przede wszystkim dobrze.
A także podzielić się magicznymi recepturami i zaklęciami.
Tak, ale to jest nasza tajemnica. A o tym nie mówimy. Nie, o tym nie mówimy.
Aby poznać tę tajemnicę, każda młoda czarownica powinna pojawić się na balu. Gospodarzem kolejnej edycji będzie Wojsław.